Embossed with all sorts of disease like thrips, aphids and jassids.
Rośliny chorują na wszystkie możliwe choroby. Z tych pączków nie będzie bawełny.
So there are, you see, many bolls which are falling down before it becomes, before it yields the cotton.
Bardzo często obserwujemy, że pączki opadają, zanim bawełna dojrzeje.
1600 రూపాయలు.
Nasiona zmanipulowanej genetycznie bawełny kosztują
Price of this is 1600 rupees. మామూలు రకాలైతే
మామూలు రకాలైతే 400 రూపాయలు, 400.
1600 rupii.
so that's a 400. Other varieties, that is 400 rupees, 350 to 400 rupees.
Konwencjonalne nasiona 350 do 400 rupii.
This is bollworm, attack of bollworm.
To jest słonecznica okrężówka.
So what the company claims, this variety is resistant to bollworms.
Inwazja tej słonecznicy. A firma utrzymuje, że bawełna Bollgard jest odporna na słonecznicę.
This is bollworm.
Tu mamy słonecznicę na bawełnie Bollgard.
Bollworm <laughs> in the Bollgard cotton.
To jest genetycznie zmodyfikowana bawełna BT.
That's a BT cotton.
Private వాళ్ళ దగ్గర పోయి అప్పు తెచ్చుకొని పెట్టుకోవాలి.
ఫైనాన్స్, వేరే finance.
ఫైనాన్స్, వేరే Finance తెచ్చుకొని పెట్టుకోవాలి.
Since he owes money to the bank, they will not give him in the future.
On jest winien bankowi pieniądze. W przyszłości nie dadzą mu złamanej rupii.
Now he has now he is left with two options.
Teraz ma dwie możliwości.
One is to sell away a part of his property and clear the debts, or consume poison and take poison and commit suicide.
Albo sprzeda część swojej ziemi i spłaci długi, albo połknie truciznę i popełni samobójstwo.
He has left only, he has two alternatives, either commit suicide or repay by selling away or disposing the property.
Pozostaje mu więc tylko zabić się albo sprzedać swój majątek, aby spłacić długi.
The saddest thing for me is
Najsmutniejsze jest to, że nieudane zbiory z punktu widzenia tych biednych ludzi i drobnych rolników nie są w oczach tych firm żadnym niepowodzeniem.
that every failure from the perspective of a poor peasant and a small farmer in this country is not a failure from the perspective of these companies. I, in fact, traveled with one of them about 2 decades ago.
Przed około 20 laty jeździłam z tymi ludźmi i oni mówili nam, to nic złego, jeżeli zbiory będą słabe.
And they said to us, it doesn't matter if your crops don't do well, it's all right, they'll come back for more of our seeds.
Wtedy rolnicy przyjdą do nas jeszcze raz i kupią nowe nasiona.
The farmer gets wiped out, the land gets wiped out, the companies' markets grow.
Rolnicy są rugowani, ziemia jest niszczona, a rynki firm rozwijają się.
And that, I think, is the real tragedy of genetic engineering, that the failure of agriculture is a market success for the corporation.
I to jest prawdziwa tragedia genetycznej inżynierii. Klęska w rolnictwie jest równoznaczna z sukcesem rynkowym globalnych koncernów.